I got broads in Atlanta. Just to
O, facet.
Wiedźmina. Ten był młody. Wydawał się rówieśnikiem Lamberta. Nosił krótką czarną brodę, która nie kryła jednak silnych zeszpeceń po ospie. Było to dość niecodzienne. Inni byli zwykle wysoce uodpornieni na choroby zakaźne.
Triss Merigold. Coe.
O kurde!
W ciężkich warunkach piłkarze mają wszystko oprócz wyników, stadiony, pomniki. I co z tego, stawia pytanie nasz słuchacz pan Jarek. Wiecie panowie, jak będzie w eliminacjach Euro? Będzie jak zawsze, czyli zapowiedzi, komentarze, nadzieje i potem rozczarowanie. Pytanie, czy, czy zakwalifikujemy się do Euro dwa tysiące.
W gminie Wojcieszów i to jest zaproponowane murów zaporowych przed Zajkaczowa. To już są ostatnie zadania dwa tysiące dwunastego roku, no i miejmy nadzieję, że już nie będziemy musieli usuwać tych skutków.
Mówił Sławomir Maciejczyk, burmistrz Wojcieszowa. Pieniądze na usuwanie skutków powodzi w województwie dolnośląskim trafiły do
I got broads in Atlanta, just to lean the family.